How's your day?
Hello. I'm good.
How's your day been?
I'm new in the city, I'm sorry.
You're good.
Yeah, I'm good. I'm Erwin from Poland.
Erwin?
Yeah, Erwin.
My name's Nova.
Hello, Nova.
Here's my phone number. If you need anything, let me know.
Oh, thank you so much.
No problem.
Thanks.
Ty piara, jak mnie zaczepiła! Stoi jak NPC na chodniku, czemu ona mnie zaczepiła?
No.
Co? Ty widziałeś? Dobra.
The yellow pages. I know Uwu's kind of always hiring a little bit, and then
Jak napisać kod tweeta?
No, ogólnie już tak siedzę tutaj i się zastanawiam nad tym, czy to była dobra decyzja, że jednak ty tam grasz. Wydaje mi się, że tą WLK mogliśmy załatwić dla Norfa, bo on by w tym momencie już prawdopodobnie z Antonem Z jechał wyścig, a ty dalej stoisz jak 10 minut pod mostem i próbujesz się zastanowić, jak napisać tweeta, żeby ci nie wyśmiali, ale jednocześnie, żebyś dostał pracę.
Git?
No.
Co na końcu? Dwukropek to jest git. To jest takie friendly, nie? Enter. As we say in Poland, noga na gazie, lecę na razie.
Dawaj, dawaj, dawaj. No. Nie wiesz.
I see.
Yep.
Yeah, hell yeah.
So here on the wall, this is Jack.
That's Jack.
Hey Jack, nice to meet you, man.
He loves cheese. He's kind of a cheese guy.
I'm glad you came along.
Come this way.
Every single opportunity to get out of that vehicle from it was stopped multiple times. You decided to get out of the vehicle. Why didn't you do that if you weren't participating in what he was doing?
That's a good question. Well, I can answer because if I would... Well... Actually...
It kind of seems like you're just pulling excuses out of your ass. Because you know what this sounds like to me? You guys that guy from someplace, okay?
Actually, we didn't.
You guys stole this box truck. You killed this guy. We just happened to pull you over at the wrong place at the wrong time.
Get to the bottom of the yellow crane. Oh.
Widzisz? To są moje fury. Zakit! O! O! Zakit, what happened, man?
What the f is that on his head? Who is that? Spider-Man! Peter Parker! Peter!
What the? Peter? No.
Spider-Man!
Bye-bye.
Bye.
Hey Liz, it's me again, Erwin.
Hi, how's it going?
Yeah, it's going great. How is the work?
It's work, you know.
Yeah, it's work. Can I have your number? So I can order on the delivery, yeah.
Hey, what the happened to knock on the clock, huh? I've been sitting here for 10 minutes waiting for food while your employee is flirting with other customers.
I'm not.
What is this?
Well, just a number. It will be fine. If not, that's okay. That's okay. That's okay, Liz.
What's your name? Yeah. Yeah, that's a nice name. Where you from? You come here often?
Nie, spokojnie, szatnie, trzeba się... To dalej Polak, tylko mówi po angielsku, więc nie jest nad człowiekiem, spokojnie. Nie będzie idolem. Trasą jakimś czy coś. No, no, no.
Kraść Mustanga, czy nie?
Tu chodź.
Kto do mnie mówi? Halo?
A ja, kastrat 10-letni. Ty, nie widzę go, gdzie on jest. A tu. Trzymaj.
Niech może podejdzie... O.
Salon!
Trzeba to pudełko jakoś unieść.
No wybiegaj! Wybiegaj!
Kapsalon! 4, 5, 3, 6. Nie. 3, 6, 5, 4. Dobra, okej. Podpowiedź po prostu była w jednym tym, no nie? No to easy.
Długa, długa. Na mainie, na mainie.
Co ja? Nie wiem, stary.
Wyjściu do prawej.
Ja nie mogę z nim skoczyć, a okazało się, że mogę, tylko...
Weź ten polwara do przodu, zajebiesz im z drugiej i co?
Będą mnie goni.
Czy od razu jesteś jeden.
Czeburek obrzyganiec. Pewnie on. Dobrze. Jezus. Boże. My.
Nie, nie my, nie my.
Zapraszam, Waski. Waski, zaufaj mi. Nie wchodź do helki.
Okej, dobra. Co jest?
Siemano! Kamil, wszystkiego najlepszego w twoje 13 urodziny.
Nienawidzę go.
Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, więcej gierek ekipowych, mniej erpowej głowy.
21 ding dong.
I wszystkiego najlepszego, joj!
Chciałabym maksymalnie mając 32 lata urodzić pierwsze dziecko i mając 33 drugie. Czy to się uda? We will see.
Nie. Okej, już mogę od razu z góry może powiedzieć.
O, dobra.
Dawaj. BOM! BOM! Leżą!
Co tam, co tam? A, z pistoletu, we dwójkę.
No, widzę was.
Koniec zabawy.
Negocjujcie, że to
Wszystko w porządku?
Był Snitch jeszcze. O.
I Snitch też był komendant.
Komendanci
Bardzo.
To po co ja tu miałam przyjechać?
No właśnie, każdy sobie zadaje to pytanie, Rosalia. Ale zostań już jak jesteś. Usiądź koło Bena. Przesiadłem się tutaj, przesiadłem się do tego, przesiadłem się do tego o tym. I to jest ważne, bo ja wiem, że go zawiozłem na szpital.
Nie mogę wypowiedzieć, on mnie oskarża, że brałem udział w jakimś porwaniu, a ja nawet nie mogę odpowiedzieć, co to ma być. Widzicie, widzicie, widownio? Państwo policyjne, to jest jakaś korupcja, mają
Proszę wyprowadzić pana porwala.
Żyjemy w jakiejś matrycie, siemano.
Decyzji sądu.
Właśnie. I ogólnie mnie trochę bo masz za dobry głos na tą rozmowę i wypadam przy tobie słabo.
No to przepraszam w takim razie, przepraszam, nie przeszkadzam.
Wybaczam, jasne. Wciskam play, Lotus Star.
Łapie mnie, nocny vibe, nocny vibe.
Chlebie, chlebie, jadłbym cię cały dzień. Chlebie, chlebie, zrobię z tobą kanapkę. Chlebie, chlebie, cieszę się, że jesteś, gdy kładę na ciebie ser.